Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przepis na kremowy i pyszny sernik wiedeński. Zapraszam na filmik. Do zrobienia kruchego spodu zużyję 150 g mąki pszennej, 50 g cukru, 80 g masła oraz jedno żółtko. A do masy serowej zużyję 750 g tłustego twarogu, 2 łyżki budyniu waniliowego, opakowanie cukru wanilinowego, 150 g cukru, 6 jajek, 50 g masła. Ja dodam jeszcze odrobinę skórki z pomarańczy. Możecie dodać rodzynki. Świetnie też ten sernik smakuje z brzoskwiniami. Do miski przesiewam mąkę. Do mąki dodaję schłodzone masło, które następnie razem z nią posiekam. Następnie do mąki masła dodaję resztę składników, czyli cukier oraz żółtko. Następnie ciasto szybciutko zagniotę i uformuję z niego kulkę. Ciasto zagniatam ręcznie, aż do połączenia się wszystkich składników. Jak widzicie, wszystkie składniki ładnie się ze sobą połączyły. Z ciasta formuję kulę. Następnie gotowe ciasto wkładam do woreczka spożywczego. Możecie je również zawinąć w folię spożywczą. Woreczek zamykam, a ciasto odkładam do lodówki na 45 minut. W międzyczasie, kiedy ciasto odpoczywa w lodówce, będę mieliła twaróg na sernik. Twaróg trzeba zmielić w maszynce do mielenia tak około 3 razy. Ja swój mielę w malakserze. Jest to dla mnie dużo łatwiejszy sposób. Jeżeli robicie to w maszynce, tak jak wspomniałam, najlepiej jest ser zmielić trzykrotnie.
Mieląc w ten sposób, w przeciągu 5 minut uzyskałam piękną, kremową i gładką konsystencję. Serek jest zmielony idealnie na sernik. Następną czynnością będzie oddzielenie białek od żółtek. Białka następnie będę ubijać na sztywną pianę. Do białek dodaję odrobinę soli i ubijam na sztywną pianę. Do miksera wrzuciłam teraz masło i będę je ucierać razem z cukrem oraz cukrem waniliowym. Następnie do ucierającego się masła z cukrem dodawać będę po jednym żółtku, ciągle miksując. Następnie do tak fantastycznie ubitej masy dodawać będę powoli mój zmielony ser. Dalej delikatnie miksując, ale to już naprawdę na najniższych obrotach. Do wymieszanej masy dodawać teraz będę budyń, który wymieszam już z serem ręcznie, a następnie powoli dodawać będę wcześniej ubitą pianę z białek. Na koniec do masy serowej dodaję opruszoną mąką skórkę pomarańczową. Dosłownie troszeczkę, tylko dla przełamania smaku. Tortownicę wyłożyłam papierem do pieczenia. Następnie rozwałkuję lub rozłożę na niej moje kruche ciasto, które właśnie wyjęłam z lodówki. Piekarnik rozgrzewam do temperatury 180 stopni Celsjusza. Tak jak wspomniałam, ciasto możecie rozwałkować i wyłożyć nim tortownicę. Ja wolę po prostu wyłożyć je na tortownicę ręką.
Przy brzegach tworzę taki dosyć niski rant. Ciasto układam, upewniając się, że jest mniej więcej o równej grubości. Ja swój spód zawsze podpiekam, zanim wyłożę na niego masę serową. Wsadzam go teraz do rozgrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni Celsjusza i przypiekę go tak na rumiano. Ok, mój spód po 15 minutach delikatnie się podpiekł. Teraz wyłożę na niego masę serową, a następnie sernik piec będę w piekarniku nagrzanym do temperatury 180 stopni Celsjusza. Grzanie góra-dół. Piec go będę godzinę, a po upieczeniu sernik trzymać jeszcze będę 20 minut w zamkniętym, wyłączonym już piekarniku. Ok, mój sernik wędruje teraz do piekarnika. Ok, więc tak kochani, sernik jest już gotowy. Odrobinkę pękł, no ale już serniki mają to do siebie niestety. Sernik wystudziłam, teraz włożę go do lodówki na co najmniej 4 godziny. I oczywiście jak go już pokroję, będzie zupełnie gotowy, to Wam pokażę, jak wygląda w środku. Ok, i tak wygląda mój sernik po wyjęciu z formy. Wyszedł bardzo wysoki, puszysty i bardzo smaczny. Ja swój posypię jeszcze cukrem pudrem i zabieramy się do jedzenia. Jeżeli przepis Wam się spodobał, dajcie mi znać. Jeżeli spróbowaliście go zrobić, dajcie znać, czy Wam wyszedł i smakował. Ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Na razie się żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!